Cześć kochani, Iga z tej strony i witam Was serdecznie na moim kanale. Zastanawiałeś się czasem, dlaczego narcyz w Twoim życiu czasami wydaje się bardzo dobry, czuły, opiekuńczy, czasami nawet obsypuje Cię komplementami, zachowuje się po prostu jak dobry, uczuciowy człowiek. Tylko po to, aby w jednej chwili zmienić się potwora, który szczerze Cię nienawidzi i który bardzo wyraźnie to okazuje. Ja sama bardzo często doświadczałam tego w moim narcystycznym związku i wiem doskonale, jak się czujesz, jeżeli przechodzisz w swoim życiu przez coś takiego. Po prostu jesteś zupełnie zdezorientowany, zbity z tropu, nie wiesz, jak się zachować, nie wiesz, co powiedzieć. Dlaczego tak się dzieje? Co zrobiłam? Co zrobiłem? Przecież naprawdę nie zachowałem się w żaden sposób, który powinien spowodować tak skrajne zachowanie z miłości i dobroci w czystą nienawiść. Co się dzieje? Uwierz mi, każdy zadałby sobie to pytanie, ponieważ takie zachowanie nie ma logicznego sensu. Nie ma logicznego sensu, dopóki nie zrozumiemy, na czym polega i co jest powodem tego zachowania. Kiedy mnie to spotkało i sama nie potrafiłam sobie wytłumaczyć, co się dzieje i zachodziłam w głowę, zaczęłam przeszukiwać internet w celu znalezienia odpowiedzi na pytania, które mnie dręczyły. Natrafiłam na pracę Carla Junga, który jest autorytetem, autorem i po prostu znawcą tematu, a także na jego metodę pracy z cieniem. Carl Jung posługuje się modelem ludzkiej psychiki, której dużą częścią jest tak zwany cień. Czym jest cień? Okazuje się, że ponoć każdy z nas ma w sobie tak zwany cień, a jest to wszystko to, czego tak naprawdę nie lubimy w swoim charakterze czy w swoich zachowaniach. To jest wszystko to, co troszeczkę ukrywamy pod powierzchnią i po prostu z czym nie czujemy się komfortowo. A przede wszystkim są to wszystkie te rzeczy, których szczerze się wstydzimy. Wyobraź sobie, że jesteś małym dzieckiem, które ma narcystycznego rodzica. Niektórzy z nas nie muszą sobie tego wyobrażać, po prostu to przeżyli. Siedzisz sobie grzecznie na ławeczce, masz loda, który ci bardzo smakuje i go sobie zajadasz. Narcystyczny rodzic, mama czy tata, mówi do ciebie, daj spróbować. Ty jesteś po prostu dzieckiem i mówisz nie. Każdy zdrowy rodzic pewnie wykorzystałby taką sytuację, aby po prostu grzecznie wytłumaczyć dziecku, że dzielenie się to po prostu coś, co wszyscy robimy i co sprawia, że jesteśmy bliżej innych osób, że jest to coś dobrego i coś, czego po prostu warto się nauczyć i sprawia to przyjemność innym i sprawia to przyjemność również nam. I po prostu wytłumaczenie dziecku w łagodny, grzeczny, dobry sposób, dlaczego dobrze się jest dzielić, to byłoby coś, co każdy zdrowy rodzic powinien uczynić. Jednak narcystyczny rodzic zamiast tego najprawdopodobniej sprawi, że dziecko będzie się po prostu wstydzić. Wytknie dziecku samolubność, to, że jest złym dzieckiem, że nie potrafi się zachować, że nikt go nigdy nie będzie lubić ani kochać, ponieważ jest po prostu złe do szpiku kości, bo nie chciało się podzielić z rodzicem, albo że powiedziało nie.
I to dziecko, mimo tego, że jest po prostu dzieckiem i to jest normalne, że dziecko od razu nie chce się dzielić, po prostu tego się trzeba nauczyć w życiu, nie zrobiło tak naprawdę nic złego, po prostu zachowało się instynktownie, nie wiedząc, co jest dobre, a co złe, a zostaje przez to ośmieszone, ogłupione i ukarane. Jeżeli taka sytuacja powtórzy się w życiu dziecka kilkakrotnie, to to dziecko zacznie wątpić w swoją dobroć, w swoje sumienie, w swoją wartościowość i to, że może być kiedyś przez kogoś kochanym. Będzie czuć się niedowartościowane, ogólnie złe do szpiku kości i zawstydzone swoimi naturalnymi ludzkimi odruchami. Bardzo często takie dziecko później wyrasta na dorosłą osobę, którą jest bardzo łatwo pomiatać, której inni ludzie wchodzą później na głowę, ponieważ taka osoba czuje, że stawanie w obronie własnego zdania i opinii jest niedobre i sprawia, że nie może być kochanym przez innych ludzi. I tacy ludzie bardzo często właśnie są wybierani za następne ofiary narcyzów, ponieważ są łatwi do manipulacji i po prostu boją się powiedzieć nie, ponieważ myślą, że to jest coś, czego powinni się wstydzić. Takie dziecko będzie wierzyć, że okazywanie własnych potrzeb lub mówienie o nich jest rzeczą wstydliwą i jest rzeczą niedobrą. I te własne potrzeby wpadną właśnie do takiej kategorii cienia. Dla narcyza to wygląda troszeczkę inaczej. Narcyz ma źródło i wnętrze, gdzie ukrywa właśnie wszystkie te pozytywne, naszym normalnym zdaniem emocje, czyli empatię, dobroć, ciepło, okazywanie dobrych uczuć. I narcyz uważa, że to są właśnie te najbardziej wstydliwe i najbardziej godne pogardy elementy ludzkiej natury. Narcyz nie docenia takich rzeczy, narcyz nimi gardzi i narcyz uważa, że są oznaką słabości i do niczego się w życiu tak naprawdę nie przydają. Dlatego trzeba je zagrzebać bardzo głęboko i nigdy, przenigdy ich nie okazywać. Następna warstwa osobowości narcyza to rzeczy, które tak naprawdę narcyz podziwia i które uważa za bardzo pożądane i dobre. A do tego zaliczają się oszustwo, manipulacja, wykorzystywanie innych ludzi do własnych potrzeb, zimna kalkulacja i po prostu niebranie uczuć innych ludzi pod uwagę. Narcyzi mają jeszcze jedną warstwę. Ta ostatnia warstwa to oczywiście maska, ponieważ gdyby ukazali to, co tak naprawdę w życiu cenią wszystkim naokoło, gdyby wszem i wobec ogłaszali, że tak naprawdę cenią te wszystkie negatywne cechy, które normalni ludzie ze zdrową empatią uważają za złe i niegodne, to narcyz po prostu byłby przez nikogo nielubiany, byłby odrzucany i nie otrzymywałby swojej pożywki od ludzi naokoło, więc to po prostu by się mu nie opłacało. Dlatego też narcyz nosi maskę, aby jednak ukazywać, że jest dobry, wspaniałoduszny, a tak naprawdę tymi wszystkimi wartościami głęboko gardzi. Dlatego, kiedy narcyz widzi w nas dobroć, empatię, uczuciowość, ciepło, To powoduje reakcję nienawiści z ich strony, ponieważ oni szczerze nienawidzą tych cech i nie chcą ich widzieć w innych. Dlatego im bardziej próbujemy dać im serce, przypodobać się im, sprawić, by byli zadowoleni, im bardziej staramy się ugiąć do ich życzeń, tym bardziej narcyz okazuje nam pogardę i nienawiść. A my zostajemy w sytuacji, kiedy naprawdę nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić i nie potrafimy wytłumaczyć logicznie, co się dzieje. Dopóki nie zrozumiemy, czym tak naprawdę narcyz się kieruje i dopóki nie zrozumiemy, że mamy do czynienia z toksycznym zaburzeniem osobowości. Dlatego, kochani, teraz, kiedy macie już tą wiedzę, kiedy wiecie, z czym macie do czynienia i rozumiecie, dlaczego narcyz zachowuje się w ten, a nie inny sposób, to naprawdę od Was zależy, co zrobicie dalej. Czy próba naprawy albo wyleczenia narcyza to coś, co chodzi Wam po głowie? Ja szczerze uważam, że nie powinno, ponieważ narcyza nie da się wyleczyć. Dlaczego? Ponieważ oni tego po prostu nie chcą. Oni gardzą dobrocią. Jeżeli Ty powiesz im, że to, co oni myślą i robią, to jest złe, dlatego że manipulują, że oszukują, że sprawiają, że inni ludzie cierpią, oni to wszystko uważają za pozytywne, dobre cechy, których są dumni. Dlaczego by chcieli się zmienić? Oczywiście, że się nie zmienią. Żeby się zmienić, trzeba tego szczerze, serdecznie chcieć. Zapytaj sam siebie, jak ciężko się tobie zmienić i zmiany w twoim charakterze czy w twoim życiu pochodzą po prostu właśnie z takiego głębokiego poczucia, że musisz się zmienić, ponieważ to jest rzecz właściwa i dobra. Jeżeli narcyz tego nie czuje, to nigdy się nie zmieni, a obiecuję Ci, że narcyz tego nie czuje i najzwyczajniej w świecie nie chce się zmienić. Okej, kochani, mam nadzieję, że rzuciło to Wam trochę światła na cień narcyza, a także na cień zwykłych ludzi, na nasz cień. Zapytaj siebie, co jest Twoim cieniem. Dla mnie na pewno właśnie to było to uginanie się do innych ludzi i nie stawianie swoich potrzeb na pierwszym miejscu, ponieważ wstydziłam się mieć potrzeby. Byłam tak wychowana, że wstydziłam się mieć własne potrzeby, więc tak to niestety w życiu bywa. Okej, kochani, mam nadzieję, że ten film był dla Was wartościowy i że czegoś się dowiedzieliście. I jeżeli macie do czynienia z narcyzem i właśnie z tymi wybuchami gniewu i zaczynacie zauważać różne specyficzne zachowania i sytuacje, to wrzućcie w komentarzach to, z czym sami macie do czynienia, ponieważ to pozwala mi się uczyć, kreować lepszy materiał na przyszłe filmy, a również pomaga innym ludziom zrozumieć, z czym oni też mają do czynienia. Jeżeli Wy macie cienie w swoim życiu, których się wstydzicie, a tak naprawdę nie powinniście, ponieważ są to cienie wykreowane przez Waszych rodziców czy przez okoliczności, które tak naprawdę powinny być dobrymi cechami Waszego charakteru, także wrzućcie pod filmem w komentarzach, bo Jestem ciekawa, z czym mamy do czynienia, my empaci, nie? Myślę, że jesteśmy trochę do siebie podobni. Okej, kochani, pozdrawiam Was serdecznie, kocham Was bardzo. Trzymajcie się ciepło, do następnego spotkania. Pozdrawiam Was, pa.